Witam Was w drugiej części wykładu pod tytułem Uwalnianie karmy rodowej, czyli jak nie powtarzać błędów swoich przodków. W pierwszej części mówiliśmy o tym, w jaki sposób reakcja rodziców na ciążę, na dziecko, które się ma pojawić, może wpłynąć na późniejsze życie tego dziecka. I zauważyliśmy już, że ma to krytyczne znaczenie. W wielu przypadkach tych programów, które później nosimy ze sobą przez całe życie, jest bardzo dużo, czasami one niszczą nasze życie i bez uwolnienia tych programów naprawdę możemy wkręcić się w kółko i ciągle mieć te same problemy i ciągle nie móc wyjść z tego zaklętego kręgu. Natomiast teraz powiemy sobie co nieco o programach dziadków, ewentualnie pradziadków. Zacznę od historii mojego dziadka własnego. Ok, a więc jest to mój dziadek Władysław, który urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i kiedy wybuchła wojna, druga wojna światowa, był względnie bogatym człowiekiem. Posiadał trochę ziemi w mieście, w Łodzi. Posiadał też kamienicę, którą wybudowali razem z kolegą niewiele wcześniej, bo w trzydziestym czwartym roku. Mieli tam sklepy, mieszkali tam ludzie, wynajmowali mieszkania tym ludziom, a więc żyło mu się całkiem nieźle. No i cóż, wybuchła wojna. W czasie wojny mój dziadek dzięki temu, że miał warunki, mógł pomagać całej rodzinie. Część osób, które nie miały się gdzie podziać, mieszkały po prostu u niego. On dbał o nich, żywił ich, no w ogóle był taką ostoją całego rodu. Wojnę jakoś przetrwali, ale okazało się, że po wojnie władze komunistyczne zabierały majątki, zabierały ziemię, no bo oczywiście była komuna, więc trzeba było spożytkować na cele <laughs> społeczne, tak? I mojemu dziadkowi też zabrano. Zabrano tą kamienicę, która przeszła pod zarząd państwowy. Zabrano mu też tą działkę, tą ziemię, na której później wybudowano bloki. No i teraz możecie się zastanowić, jak może poczuć się osoba, mężczyzna, który przez całe swoje życie ciężko pracował, zarobił jakieś pieniądze, kupił sobie ziemię, postawił kamienicę, otworzył tam sklep i nagle po wojnie, kiedy wszyscy przeżyli koszmar, kiedy już można by było zacząć odbudowywać normalne życie, cieszyć się tym życiem, to właśnie wtedy państwo komunistyczne zabrało mojemu dziadkowi praktycznie wszystko. I dziadek ze swoją żoną, a moją babcią, ze swoim synem, a następnie z synową, czyli moją mamą, wylądowali w mieszkaniu w blokach.
No i teraz co taka osoba może przeżywać? No po pierwsze straciła wszystko, cały majątek swojego życia. Nie zostało mu praktycznie nic. Czyli wszystko to, o co się starał, do czego dążył, wszystko to, co osiągnął, po prostu zostało tak o skasowane jednym dekretem. Kiedy zastanawiałam się nad tym, co mój dziadek odczuwał, czego doświadczał w tamtym czasie, doszłam do takiego wniosku, że wszystko jedno, co robisz, i tak ci wszystko zabiorą. Czyli innymi słowy, nie warto się starać, po co się starać, kiedy wszystko, co osiągniesz, i tak zostanie ci zabrane. Kiedy sobie uprzytomniłam, że to jest program, że to był problem dziadka, wiadomo, że problem w rodzie, jeżeli ktoś sobie z nim nie radzi, schodzi niżej, tak, na następne pokolenia. No więc mój dziadek nie poradził sobie ewidentnie z tym problemem. Przeszło to na mojego ojca. Mój ojciec z kolei był takim trochę utracjuszem, o czemu trudno się dziwić, jeśli rozumiemy te programy. I pamiętam, że kiedyś bardzo się denerwowałam i moja mama się bardzo denerwowała, ponieważ moja mama chciała pojechać do pracy na zachód, no żeby zarobić jakieś pieniądze. I pamiętam tą awanturę w domu, kiedy mój ojciec powiedział, że do mamy, że nie pojedziesz do Szwabów pracować i być wyrobnikiem, i po prostu jej tego zabronił. Mój ojciec powiedział wtedy takie słowa, których naprawdę nigdy nie zapomniałam i pewnie nie zapomnę, że mi potrzebny jest tylko stołek, na tym stołku gazeta i na tej gazecie ryba i to jest wszystko, czego ja potrzebuję. A więc zobaczcie, jak program dziadka zszedł na ojca i ojciec uznawał, że jemu jest potrzebne minimum do przeżycia. No bo ten stołek z tą gazetą i z tą rybą, no to jest coś według niego, co było jemu potrzebne do przeżycia i on już był z tego powodu szczęśliwy, czy mógł być z tego powodu szczęśliwy. No i co? No i później to przeszło oczywiście na mnie. Ja już nie miałam takiego podejścia jak mój ojciec, ale gdzieś w tle ten program pod tytułem po co się starać, skoro i tak mi wszystko zabiorą, działał. I działał w taki sposób, że za cokolwiek się zabierałam, nawet z entuzjazmem i nawet z czymś takim, z pasją, wiecie, z taką radością, że to będzie fajne i tak dalej, to im bliżej było do końca tego projektu, tym moja motywacja coraz bardziej spadała. Już mi się nie chciało, w którymś momencie jakoś tak przestawałam to robić albo opóźniałam zakończenie tego. Prawdopodobnie z tego powodu, że w momencie, kiedy już osiągnę to, co chcę, no to według programu dziadka i tak mi wszystko zabiorą. I rzeczywiście kilkakrotnie w życiu tak mi się zdarzyło.
Że kiedy rzeczywiście osiągałam jakiś sukces, to natychmiast działy się jakieś takie przedziwne rzeczy, które po prostu niwelowały cały efekt mojej pracy. Okej, więc to jest tak zwany program strat. Śmiem twierdzić, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków ma ten program. No bo wszyscy nasi przodkowie byli na wojnie. No chyba że ty jesteś wyjątkiem i akurat twoi rodzice byli wtedy gdzie indziej, czy dziadkowie. Ale dotyczy to znakomitej większości ludzi, którzy są potomkami tych osób, które doświadczyły wojny. I następny program, który się z tym łączy, to program strachu. Tak sobie wyobraziłam moją mamę, która w czasie wojny była małą dziewczynką. Moja mama urodziła się w trzydziestym siódmym roku, a więc trzydziesty dziewiąty to miała dwa latka, no więc jak były naloty tam w czterdziestym powiedzmy drugim czy trzecim, jak front doszedł do tego miejsca, gdzie mieszkała, mogła mieć ze cztery latka, może pięć, raczej cztery przypuszczam. I zdarzyła się taka sytuacja, że mój dziadek, czyli ojciec, schował ją w piwnicy pod wiatrakiem, ponieważ mieli wiatrak, i w tej piwnicy kazał jej siedzieć i nie wychodzić. Więc ona jako malutka dziewczynka, siedząca gdzieś w kącie w tej piwnicy, została tam sama, ponieważ mój dziadek musiał biec i szukać reszty swojej rodziny, swojej żony z, z małym dzieckiem, bo to była siostra mojej mamy, która dopiero co się urodziła. Więc moja mama została tam sama. Absolutnie sama. I teraz wyobraźcie sobie, jak może się czuć mała dziewczynka zostawiona w piwnicy na ileś godzin, kiedy dookoła wybuchają bomby i nie ma jej kto przytulić, i nie ma jej kto pocieszyć, i ona jest przerażona i w tym przerażeniu trwa. A więc to przerażenie, które ona wtedy przeżywała, którego doświadczała, zostało jej na całe życie. Moja mama wiecznie się czegoś bała. No i oczywiście ja, kiedy widziałam jako nastolatka, że moja mama się boi tego, tamtego, jeszcze czegoś, po prostu wprowadzało mnie to w złość. I zastanawiałam się, jak można się tak po prostu potwornie bać. Ale kiedy poznałam jej historię i zaczęłam sobie wyobrażać, jak to mogło być, przestałam się po prostu dziwić. To jest taka trauma, z którą oczywiście moja mama sobie nie poradziła. A więc ten program strachu, strachu przed niebezpieczeństwem, przed tym, że jak wyjdziesz na zewnątrz, możesz zostać zabita, pozostał we mnie w jakiś sposób. I oczywiście w dużo lżejszej formie, ale nadal był obecny we mnie.
Okej, a więc czy to w ogóle jest możliwe, żeby na przykład taka emocja jak strach przenosił się przez pokolenia? Były na ten temat prowadzone badania, w jaki sposób niektóre cechy się przenoszą i zauważono, że istnieje coś takiego jak międzypokoleniowy przekaz ryzyka, czyli przenoszenia tych doświadczeń rodziców i jest to taki cykl, który jest naprawdę trudno przerwać. W Stanach Zjednoczonych były prowadzone takie badania, w których uczestniczyły kobiety w ciąży, które były świadkami zamachu na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku. Badania dowiodły, że nie tylko, że u nich oczywiście rozwinął się zespół stresu pourazowego, ale także w, u ich dzieci ten zespół stresu pourazowego był obecny, co było udowodnione tym, że był niższy poziom kortyzolu w ich ślinie. Było jeszcze takich badań przeprowadzonych sporo innych, ale jedne z ciekawszych według mnie to były badania przeprowadzone w laboratorium na myszach, w których myszy były warunkowane. Mianowicie najpierw w ich klatce roznosił się przyjemny zapach kwiatów wiśni, a następnie zwierzęta były rażone prądem. W efekcie myszy w swoich mózgach biologicznych połączyły tą substancję zapachową z kwiatów wiśni z bólem. W związku z tym reagowały nerwowo na ten zapach, nawet kiedy później już nie były rażone prądem. Co ciekawe, jakby ten, to uczulenie na ten zapach zostało przekazane ich potomstwu, mimo tego, że te małe myszki nigdy wcześniej nie miały żadnych doświadczeń związanych z tym zapachem, ale reagowały na niego bardzo nerwowo, w porównaniu oczywiście do grupy kontrolnej, w której myszy nie były rażone prądem przy obecności tego zapachu. Mało tego, to uczulenie na acetofenon zostało przeniesione nawet na wnuki tych myszy, które były poddawane temu procesowi. Okazuje się, że nasz mózg biologiczny zapamiętuje sytuacje niebezpieczne i ta pamięć jest przekazywana potomstwu, wnukom i nawet prawnukom, po to, żebyśmy byli w stanie przeżyć. I dokładnie w ten sam sposób przekazywane są wzorce zachowań z doświadczeń naszych dziadków na ich dzieci, a następnie na nas. Więc jeżeli moja mama siedziała zamknięta w piwnicy, bo wyjście na zewnątrz groziło śmiercią, to taka informacja, że wychodzenie na zewnątrz grozi śmiercią, została mi przekazana.
No i teraz zastanówmy się, że jeżeli chcę osiągnąć sukces i wyjść do ludzi, wyjść do świata, to muszę się z tym światem skonfrontować, muszę wyjść z tej ciemnej piwnicy i no, zacząć w ogóle wchodzić w jakąkolwiek relację, tak, z tym światem, z ludźmi i tak dalej. A co jeśli głęboko w podświadomości, głęboko w mózgu biologicznym jest taki głos, który mówi: nie wychodź, tam jest niebezpiecznie, zabiją cię, możesz stracić życie. A więc oczywiście świadomie chcesz coś zrobić, a tymczasem twoja podświadomość ściąga cię z powrotem do domu, do bezpiecznego miejsca, a najlepiej do ciemnej piwnicy. Tak, żeby cię nikt nie widział, żebyś była absolutnie niewidzialna, bo wtedy jest szansa, że przeżyjesz. No i jaki mamy z tego wniosek? Otóż wniosek jest prosty, mianowicie wszyscy jesteśmy ofiarami wojny. Bo zastanówmy się, czy twoi rodzice, dziadkowie lub pradziadkowie przeżyli wojnę. Bo jeśli tak, to jak już wiemy, programy dziedziczą się do czwartego pokolenia, czyli po pradziadkach masz aktywne programy. Jeśli oni sobie nie poradzili, no to gdzieś ten program musiał zejść. Jeśli przeżyli wojnę, to jak to na nich wpłynęło? No, niektórzy nie przeżyli wojny, bardzo jest wiele osób, które nie przeżyły wojny i wtedy te programy oczywiście też są, tylko troszeczkę w innej formie. Czy sobie w ogóle poradzili z tymi doświadczeniami wojennymi? Przypuszczalnie nie. Dlatego, że wojna była tak wielką traumą i trwała na tyle długo, że zapisało się to w ich doświadczeniu, w ich komórkach, zapisało się to w karmie rodowej bardzo, bardzo mocno. A więc można powiedzieć, że większość osób, które są potomkami tych ludzi, którzy przeżyli wojnę, czyli większość Polaków, właściwie prawie wszyscy, przypuszczam, ma program strat i program strachu. No oczywiście to są tylko dwa programy, które tutaj wymieniłam na podstawie mojej własnej rodziny i do tego, do czego doszłam. Tych programów jest oczywiście znacznie więcej i one są znacznie bardziej szczegółowe. Natomiast już sama wiedza o tym, że jesteś ofiarą wojny, że masz program strat prawdopodobnie i prawdopodobnie masz program strachu, Może Ci dać bardzo dużo wiedzy o tym, dlaczego na przykład nie jesteś w stanie osiągnąć sukcesu, dlaczego opierasz się przed osiąganiem swoich celów, dlaczego się boisz, dlaczego nie chcesz wychodzić do ludzi, albo jesteś osobą, która chciałaby, ale nie może i tak dalej, i tak dalej. Czyli nasze zadanie teraz to będzie połączyć doświadczenia naszych przodków, te wojenne doświadczenia naszych przodków i nasze doświadczenia. Kiedy to odkryłam, byłam naprawdę w ciężkim szoku, dlatego że wydawało mi się, że ja jestem osobą odważną, że ja się nie boję różnych rzeczy. Ale w pewnych okolicznościach z jakiegoś dziwnego powodu po prostu tak się zdarzało, że siedziałam w domu zamiast robić to, co chciałam robić. No i teraz zastanówcie się, w jaki sposób można w ogóle normalnie i sensownie funkcjonować, skoro z jednej strony masz program strachu, który mówi ci, słuchaj, nie wychodź nigdzie, bo na zewnątrz jest niebezpiecznie i możesz zostać zabita. No ale świadomie ty chcesz coś robić, tak? Chcesz rozwijać swoje pasje, chcesz osiągać jakieś sukcesy i tak dalej, i tak dalej. Chcesz oczywiście zarabiać pieniądze. W związku z tym starasz się jakoś, robisz coś, ale na końcu przychodzi program strat i wszystko, co masz, znowu w jakiś przedziwny sposób zostaje ci albo zabrane, albo to w jakiś inny sposób tracisz i nie wiesz, dlaczego tak się dzieje, bo logicznie nie ma na to żadnego wytłumaczenia. A więc trzeba byłoby się zastanowić, w jaki sposób te programy wojenne wpłynęły na ciebie. W jaki sposób jesteś ofiarą wojny. Weźmy pod uwagę, że jeszcze wcześniej była pierwsza wojna światowa, więc ilość traum w pokoleniach jest po prostu niezliczona. I teraz każdy prawnuczek ma obowiązek rozwiązać te programy i uleczyć te traumy wojenne, bo jeśli nie, no to po prostu zniszczy to jego życie. Dlatego, że czwarte pokolenie ma obowiązek rozwiązać problemy swoich pradziadków. Ja przez wiele lat dochodziłam do tego swoimi różnymi drogami. Zastanawiałam się nad tym, skąd się biorą moje programy w podświadomości, dlaczego mam tak, jak mam i dlaczego nie mogę osiągnąć tego, co chcę osiągnąć. I byłam bardzo dociekliwa. I powiem Wam tyle, dopóki nie odkryłam programów rodowych, śmiem twierdzić, że błądziłam we mgle. Nawet jeśli znajdowałam jakieś traumy, jakieś problemy, to psychologicznie można dojść do dzieciństwa, można dojść do swoich własnych traum z dzieciństwa, ale co, jeśli rozwiążesz wszystkie traumy z dzieciństwa i dalej masz problem?
I ten problem nie chce zniknąć w żaden sposób. I okazuje się, że to nie jest twój problem, ten, z którym się borykasz, tylko to jest na przykład problem twojego dziadka lub twojej prababci. I dlatego większość ludzi po prostu cierpi w nieświadomości. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nigdy się o tym nie dowie, o czym my tutaj mówimy teraz, dlatego że ta wiedza jest bardzo specyficzna. Ludzie, jeśli w ogóle się interesują rozwojem osobistym, to raczej chodzą do psychologów, możliwe, że medytują, możliwe, że robią wiele różnych rzeczy, ale nie sprawdzają programów karmicznych swojej rodziny, nie sprawdzają programów karmicznych swojego rodu. Jeśli nie sprawdzisz tych programów, nie dowiesz się o tym, jaki problem miał w swoim życiu twój dziadek, twoja babcia lub twoi pradziadkowie na przykład, jest bardzo mała szansa na to, że będziesz w stanie żyć szczęśliwie, radośnie i spełniony. Dlaczego? Ponieważ jest to program twojego mózgu biologicznego, który jest bardzo ważny i wbrew pozorom on wcale nie jest zły. On po prostu chroni cię i zapewnia ci przetrwanie. A więc mamy tutaj pewien dylemat. Mózg biologiczny chce zapewnić nam przeżycie i powiela doświadczenia naszych przodków, dając nam pamięć o tym, w jaki sposób oni przetrwali i dzięki temu my również możemy przetrwać. No ale te informacje stają się w pewnym momencie nieaktualne. No z bardzo prostego powodu, ponieważ sytuacja się zmienia. My w tej chwili nie żyjemy w czasie wojny. Moja mama miała również program głodu na przykład, zresztą cała jej rodzina, ponieważ oni cierpieli głód. Teraz już nie mamy tego problemu, ale program głodu został. Został program strachu, został program strat i tak dalej, i tak dalej. Czyli żyjemy w takiej sytuacji, w której nasz ród przekazuje nam informację o przeżyciu, ale ta informacja może już być nieaktualna. I teraz co my mamy z tym zrobić? Głęboko w genach mamy na przykład wielki lęk, wielki strach, strach przed głodem na przykład, a jesteśmy otoczeni sklepami pełnymi wszelkiego rodzaju dóbr i możemy nakupować sobie tyle, ile chcemy tego jedzenia i nie mamy teraz tego problemu, tak? Więc jest to pewna sprzeczność Te programy w tym momencie nie są nam potrzebne. Mało tego, one stanowią dla nas problem, ponieważ nie pozwalają nam się rozwijać w naszym nowym otoczeniu. Jeśli nadal byłaby wojna, albo nadal byłoby niebezpiecznie na zewnątrz, to pewnie taki program strachu byłby bardzo użyteczny. Ale jeżeli tego nie ma, to ten program po prostu przeszkadza. I jest mnóstwo takich programów rodowych, które są już nieaktualne, a które nadal tkwią w naszej pamięci genetycznej, w naszych komórkach i po prostu nie pozwalają nam się rozwijać. Także jak widzicie tutaj na tym slajdzie mamy programy rodowe. Jest z nimi duży problem. Następnie mamy programy z czasów ciąży, o których mówiłam w pierwszej części. Następnie mamy programy związane z porodem. Poród to też jest bardzo magiczny i bardzo ważny moment w naszym życiu. Właściwie jest najważniejszym momentem w naszym życiu, ponieważ wtedy jesteśmy najbardziej żywi, jak tylko możemy, bo jesteśmy na początku naszej drogi życiowej. I wyobraźcie sobie, że wszystkie te rzeczy, które dzieją się w okolicach porodu, są bardzo, ale to bardzo programujące. Podam Wam przykład mojej przyjaciółki, Moniki, która urodziła się jako brzydkie dziecko. No i pielęgniarka, jedna z pielęgniarek powiedziała, o, jakie, jaka ona jest brzydka. No i tam jeszcze powiedziała parę zdań na ten temat. To, co jest mówione podczas porodu, zresztą to, co się w ogóle dzieje, ale to, co, co niektórzy ludzie na przykład jak komentują takie nowonarodzone dziecko, może wpłynąć na całe życie. Wyobraźcie sobie, że ta moja przyjaciółka przez całe życie nie robi w zasadzie nic innego, tylko się upiększa. Oczywiście pracuje w branży urody, <laughs> upiększa inne kobiety, ale upiększa również siebie. I można powiedzieć, że ma hopla na tym punkcie, że musi wyglądać perfekcyjnie, idealnie i tak dalej. I pomimo tego, że ma już ponad trzydzieści lat, to stanowi jakby główny motyw w jej życiu, że ona musi być piękna. Bo gdzieś głęboko w podświadomości, czyli w mózgu biologicznym, ma program pod tytułem Jestem brzydka. Bo akurat taka się urodziła. No wiecie, dzieci nie rodzą się takie super idealne, jakieś mają trzy włosy na krzyż i tak dalej. Więc bardzo, bardzo to jest istotne, jakie są programy zaimplementowane nam podczas porodu. I to nie musi być przeżycie naszej mamy, to może być właśnie komentarz jakiejś pielęgniarki, lekarza, babci, cioci albo w ogóle jakiejś przypadkowej osoby, która znalazła się podczas tego momentu w naszym życiu. No i co? I potem mamy sytuację, w której te wszystkie programy, czyli programy rodowe, programy z czasów ciąży, programy z porodu, przekładają się na nasze życie i my jesteśmy po prostu jak takie zaprogramowane małe robociki, które wykonują wszystkie te różne rzeczy I to, co my świadomie chcemy zrobić, no to oczywiście jest jedno, a to, co nasz mózg biologiczny ma wkodowane, to zupełnie coś innego. Oczywiście pojawiają się pytania pod tytułem, jak to wszystko teraz zmienić. Jest dużo różnych sposobów, natomiast pierwsza i najważniejsza rzecz, którą musisz wiedzieć, to to, jakie są Twoje programy, tak? Jaki jest Twój program rodowy, jaki jest Twój program ciążowy i jaki jest Twój program porodowy. Jeśli nie umiesz namierzyć tych programów, jeśli nie umiesz ich zwerbalizować, jeśli nie umiesz ich zapisać na kartce i powiedzieć, że okej, na przykład moim programem jest, no na przykład biorąc pod uwagę mojego dziadka, że moim programem po dziadku jest lepiej nic nie robić, bo i tak ci wszystko zabiorą, to dopiero uprzytomniwszy sobie taki program, możesz stwierdzić, co ewentualnie można z nim dalej zrobić. Więc punktem pierwszym jest zdiagnozowanie swoich programów. I kiedy się dowiesz o tym, jakie one są, kiedy je sobie zapiszesz, będziesz mógł zacząć, czy mogła zacząć z nimi pracować. Możesz samodzielnie do tego dochodzić, w jaki sposób odprogramować swoje programy. Możesz stosować psychoterapię lub inne techniki, które znasz, ale może to długo trwać i nie wiadomo, czy będzie skuteczne. Możesz również skorzystać z mojej propozycji, którą mam dla Ciebie. I jest to propozycja dwudniowego warsztatu pod tytułem Uwalnianie karmy rodowej, podczas którego będziemy bardzo intensywnie pracować. Poznasz co najmniej trzy programy rodowe i je odprogramujesz i będziesz mieć gotową strategię do tego, co dalej z nimi robić. Jak już zapewne wiesz, mam bardzo duże doświadczenie w odprogramowywaniu i uwalnianiu różnych schematów z podświadomości. Zajmowałam się tym przez ostatnie dwadzieścia lat, więc byłoby bardzo rozsądnie skorzystać z mojej wiedzy i poznać te wszystkie strategie, które opracowałam dla tego celu. Ok, a więc zastanówmy się teraz, ile warte jest dla Ciebie uwolnienie się od chociażby jednego programu rodowego. Jeżeli jest to program, który powodował w Twoim życiu olbrzymie straty finansowe, to uwolnienie się od niego jest absolutnie bezcenne. Jeżeli jest to program, który powodował nieszczęśliwe związki w Twoim życiu i niemożność założenia szczęśliwej rodziny, no to jak myślisz, ile to może być warte? Jeżeli był to program na przykład wstydu i nie pozwalał Ci rozwinąć skrzydeł, zajmować się tym, co lubisz, co chciałbyś czy chciałabyś robić, to ile to może być warte?
Jeżeli jest to na przykład program otyłości, z którą walczysz od lat, a poprzez uwolnienie się od tego programu będzie Ci dużo łatwiej zrzucić nadmiar wagi, to ile to może być warte? Uwolnienie się choćby od jednego programu rodowego jest warte więcej niż wygrana w totolotka. Jak się później czujesz? A no właśnie tak. Dokładnie tak, jakbyś wygrała milion dolarów. To jest uczucie niesamowitej wolności do robienia tego, czego do tej pory nie mogłaś zrobić. To jest uczucie prawdziwej wolności od przymusu tkwienia w miejscu, w którym jest ci niewygodnie i z którego czym prędzej chciałbyś uciec. To jest uczucie wolności, które pozwala ci realizować te cele, które do tej pory były dla ciebie nieosiągalne. Do warsztatów zostało już niewiele czasu, a im wcześniej się zdecydujesz, tym będzie taniej. Co trzeba zrobić, żeby zapisać się na warsztaty? Po prostu pobierz formularz zgłoszeniowy, wypełnij go, odeślij go na mojego maila anielska mądrość małpa gmail kropka com, wpłać zaliczkę lub całą kwotę i cóż, widzimy się na warsztatach i zabieramy się do pracy. Zapraszam serdecznie. Mówiła Iwona Sicińska.